A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy też jakiś tam challenge, a mianowicie chciałbym Wam przedstawić takie części. Mamy tu głowicę przeszlifowaną, wsadzone nowe zawory, wymienione prowadnice, zrobiona powierzchnia. Oczywiście umyta na tyle, na ile można było ją umyć, tak ją pan umył. Mamy ślizgi do rozrządu, mamy takie koniki, po których ślizga się wałek. Tu się podpiera hydrus, tu się opiera zawór, a po górze zasuwa wałek. Uszczelkę na wydech, kompletny radziecki rozrząd z takim łańcuchem. Niczego sobie takieta. Mamy napinacz, mamy świeczki, simmering, śruby pod głowicę. Mamy całkowicie nową podstawę wałka rozrządu, mocowanie wałka rozrządu plus wałek, całkowicie nowy, jakieś groszowe sprawy. I muszę Wam powiedzieć, że to były koła, które miałem bratu założyć na rozrząd. Okazuje się, że one są tutaj źle jakoś wytłoczone i to koło po prostu bije na wałku. No ale ruscy towarzysze już modyfikują konstrukcję, widzę. I teraz zaczęli wymyślać takie wałki, takie koła. Jest to nowe koło, oczywiście nieużywane. Tu jakieś cyferki nabite. No tu punkt. I teraz to koło jest jakby z jednego elementu wytoczone, więc mam nadzieję, i oczywiście tylko utwardzone powierzchniowo przez hartowanie. I mam nadzieję, że teraz to będzie działać. Do kompletu mam jeszcze uszczeleczki i zaraz montaż. Pandemia się szykuje, więc furę sobie kompletuję. <laughs> Więc mamy tą ładzinkę. Ładzinka jest, powiem Wam, w stanie idealnym, jeżeli chodzi o ładę. Dlatego, że wszystko ładne, czyściuteńkie. Co prawda, no dobra, jakieś nagary w kolektorach, to się wszystko wyczyści. Zaraz to zacznę rozkręcać, rozbierać. Te wszystkie wężyki, węże poukładam sobie tak, jak to ma być poukładane. To jakieś stwardnienie, to trzeba będzie wymienić na coś nowego.
Komplet uszczelek jest. O! <laughs> Stara kieta. Stara kieta jest, ona się nie zerwała. On po prostu tu szczeliły, na pewno szczeliły ślizgi i po prostu wałek przeskoczył i narobiło bigosu. Co w temacie Łady? No tu mamy te wszystkie elementy. Tu widzimy zmianę konstrukcyjną tych kół. Zaraz pozakładam sobie na ten wałek. Skompletuję i zobaczę, jak to się wszystko obraca. Pierwsze co w pierwszej kolejności trzeba wymienić tamte dolne koło, zębatkę, <laughs> koło zębatę. Wymienić tamtą, wymienić tą, zobaczyć, czy chodzą równo, zanim założę głowicę. Przeczyścić powierzchnię oczywiście bloku, zmierzyć ją, ale ona była mierzona wstępnie. Teraz tylko trzeba przeczyścić, zobaczyć. To nie jest żadne uszczerbienie, to tylko takie czyściejsze miejsce, jakieś takie lekko odbite, ale to tam się nic nie dzieje. I przeczyszczę bloczek, zmierzę jeszcze ostatecznie, czy aby na pewno jest. Tu jest taka, powiedzmy, starego typu uszczelka. Powiem wam, że te uszczelki wybaczają cuda. Czasami cuda. Więc trochę gadżetów ze stolika założę tu. A zobaczcie, to jest Łada. Tu się można w lustereczku poglądać. O kurde. Mam ciuchy z Mercedesa. Nie mogę robić. Środeczek, no jest idealny. Ile to ma nalotu? 122 668. Całe szczęście. Tak, jakieś tam malutkie, mówię, parchy. Nie ma żadnych dziur na progach, nie ma nic. No naprawdę, jeżeli chodzi o Ładę, to bardzo zdrowy egzemplarz. I co? Tu mamy stare hydrusy, te dźwigienki, te koniki, jak ja to mówię. Czemu te koniki są wymienione? To zobaczcie, co się stało. Po prostu materiał jest dosyć słaby, no i wytarł się, zużył. Dlatego koniki pójdą nowe. Wałek też poszedł, pójdzie nowy. On jest strasznie zmęczony. To wam później pokażę, jeszcze pokręcę tym wałkiem. On tu coś zarósł. Zaraz zobaczymy. No, tu jest też to wytarta krzywka. No, ale tu jest dramatycznie. Tu jest dramatycznie. Gdzieś jeszcze tu były jakieś uszkodzenia. No, uszczelka oczywiście, płyn chłodniczy, a w sumie chyba woda zrobiła swoje. Także zaraz jakieś przedmuchy by były. No, także te wszystkie śmieci lecą do wyrzucenia. Chłodnica jeszcze jest słaba, ale na odpalenie wystarczy, żeby zobaczyć, czy to chodzi. Później zajmiemy się tą chłodnicą. Wymiana takiej chłodnicy to nie jest żaden jakiś tam fest problem.
No i co? Biorę się, skręcam ten cały egzemplarz i Łada będzie musiała znowu ożyć, bo naprawdę fajny to sprzęt. Fajny to sprzęt. Ja bardzo źle mówiłem kiedyś o Ładzie, dawno temu. W Polsce serwisowałem takie Łady z nadleśnictwa, pracując oczywiście u kogoś jako mechanik. I powiem wam, że powoli się zaczynałem przekonywać do tego samochodu. Z naciskiem na powoli. Powoli się przekonywałem do tego samochodu. Później był finał taki, że kurczę, nawet 4x4 napisane, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Jak już się przekonałem oczywiście do takiej Łady, no to jeszcze wtedy kosztowały straszne pieniądze. To były pieniądze jakby wtedy niedostępne dla mnie. I taka Łada była poza zasięgiem moim. Oczywiście mógłbym kupić dużo starszą i jakoś by było, ale tamte niestety już rdza strawiła. I finał był taki, że wyjechałem właśnie do Niemiec i w Niemczech jestem od około 6 lat. W tym tam jakieś prace były u kogoś kilkukrotnie, a później właśnie padło na prowadzenie warsztatu. I no resztę historii kiedyś opowiem w Q&A jakimś. A więc co? Użyję teraz słów profesora Chrisa. Chyba mogę zarzucić takim cytatem. Tłoki już są zadowolone, bo już są wyczyszczone, więc tłoczki są już zadowolone. Teraz przygotowuję powierzchnię. Za chwilę oczywiście wszystko sobie odtłuszczę, umyję jeszcze, zwilżę tuleję olejem i biorę się za składanie tego potwora. Najlepiej sobie ustawić właśnie tłoki w takiej pozycji, więc zakładając głowicę, wałek, nadstawkę, na wałek nie będzie żadnej nigdy kolizji. Później to wszystko się poustawia na znaki, także to wszystko radzieckie, to proste. Także biorę się nadal, dalej i skręcam powoli to do kupy. Łada to jest dobry samochód, a szczególnie Niwa, bo po zdjęciu maski nawet mamy gdzie postawić kubek z kawą. Także to jest naprawdę dobre auto. No cóż, głowica założona, nadstawka z wałkiem założona, koniki pozakładane, hydrusy wrzucone. Oczywiście ja sobie olej z hydrusów pospuszczałem. No bo tak mam jakąś taką ochotę zawsze pospuszczać ten olej, żeby one były miękkie. Jak będą się pompować, to niech się pompują już na odpowiedni wymiar. I co? Zakładamy rozrząd, zakładamy koło dolne, zakładamy koło pośrednie, górne, wrzucamy ślizgi. Co do produktów, jakie tu mamy, To muszę wam powiedzieć, że no nie, no te plastiki to są naprawdę... To jest chyba recykling jednak. Pozakładamy. No i ważne jest sprawdzenie po założeniu na przykład takiego ślizgu. On idzie tam, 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 tam na dół w głowicę. Akurat odwrotnie go wsadziłem, ale to nic. No i po założeniu, jak założymy koło, to trzeba zobaczyć, czy ten ślizg w ogóle, czy on tu jakby trafia w ogóle w łańcuch. Bo u brata miałem taki problem, że musiałem podkładać podkładki, tu gdzieniegdzie coś podcinać na tym plastiku i ustawiać ten ślizg, żeby on pasował w ogóle do rozrządu. Także te wszystkie produkty, jeżeli nie wyłapiemy takich błędów od razu, to te produkty mogą niestety się troszkę zemścić. Zobaczymy, zaraz pozakładam ten rozrząd i zobaczymy, czy to będzie chciało działać, ale najciekawsze jest to. Oryginalne świece do Łady. <laughs> Niemożliwe. Tu wszystko jest oryginalne. No tu mamy nawet jakąś firmę na tym kole. Ktoś się tu podpisał. No naprawdę. Fajne te ruskie produkty. Takie śmiechowe troszkę. To nic, składam i zobaczymy, co z tego będzie. A więc mamy wstępnie poskładane. Prąd, woda, gaz i inne media podpięte. Prąd mamy tam z prostownika. Woda jest w zbiorniczku, a benzyna pochodzi ze zbiornika. I oczywiście olej zalany. No tam jest jeszcze kino z immobilizerem, bo jest taki dołożony, jak to Łada lubi dołożyć. I co? No nie, ale on nie zgaśnie. On tam ryga coś tam. Próbuj, czy zapali. No jeszcze nie ma przepływki, jakichś tam innych węży. Ale tamta mi paliła, tak? To więc to też będzie musiała. No. Nie no, poezja. Trzech się świeci, bo przepływki nie ma. Nie, no idzie jak marzenie. Zaraz poskładam resztę i zobaczymy, jak to będzie szło. Wał się obraca w dobrą stronę. <laughs> Nie uwierzycie, ale ta Łada niestety ma OBD albo stety. I tu jest zespół przekaźników. No i robimy diagnostykę. Kiedy włącza wentylatory? Pięknie. Właśnie włączył wentylatory. 99 stopni. Tu na desce faktycznie tak może być. No i patrzymy, do jakiego momentu zbije tą temperaturę. Biegi chodzą. Coś tu jeszcze.
Biegi chodzą, wszystko jest. No, troszkę pomożemy, żeby był lepszy obieg. Ale leci temperatura. No 93 wyłącza. Tu mamy na desce, także wentylatorki chodzą. Jakieś słabe kontakty tam były. Nie wiem, czy ona po powodzi ta łada, czy co. Ale ogarnięte, wszystko chodzi. Jeżeli chodzi o palenie, zaraz oświecę trochę deskę, bo deska ma przeokrutne podświetlenie. A, i wspomaganie jest najważniejsze. Patrzcie, jak to pali. Patrzcie, jak to pali. Normalnie szwajcarski zegarek z Rosji. Pięknie, ciśnienie oczywiście oleju gaśnie. No pięknie, pięknie. Ten obrotomierz jest super. Także co, no autko mam poskładane. Cyka jak cyka, no na to nie ma wpływu. Jedyne co, to głośna troszkę skrzynia biegu jest. No, nawet troszkę bardziej jak troszkę. No ale z tym powiedzmy nie zrobimy nic na tą chwilę. No ja tu słyszę troszkę popychacz, ale dajmy mu się kilka razy rozgrzać, ostygnąć. Można było faktycznie popychacze też wrzucić. No ale wiecie, jak to przy takich projektach nie zawsze wiadomo, co tak naprawdę będzie z tym pojazdem. No ale chodzi ładnie, na pewno jedno jest pewne. Na pewno trzeba złożyć całość, zabrać w teren, przetestować, zrobić TIF i zobaczymy, co dalej będzie z tym autem. No ale tak, bardzo fajne autko. Następne nagrania będą już z jazdy w terenie. A więc chodzi <clears throat> pszczółeczka. No powolutku, powolutku się wycisza ten popychacz. On dojdzie do siebie, dojdzie do siebie. Parę razy się zagrzeje, ostudzi i przestanie delikatnie stukać. No to nie jest jakoś fest. <clears throat> Te ruskie konstrukcje mają to do siebie, że troszkę czasami hałasują. O, jak ładnie idzie wentylatorek. W sumie dwa. Pięknie. Węże miękkie, czyli uszczelka siedzi pod głowicą na swoim miejscu. No i te radzieckie części. Piękna sprawa. Także mam ogarnięte, co można poskładać i na drogę. Jeszcze Wam pokażę zimny start.
No. On ma jeszcze na razie podwyższone troszkę obroty. Jakby na ssaniu. No bo oczywiście idzie. Ale zaraz, zaraz sobie opadną. Także myślę, że projekt, radziecki projekt uważam za zamknięty. Jedynie zabrać na drogę, załatwić tablicę, zabrać na drogę i zobaczymy, jak to sobie radzi w terenie. Ale chodzi bardzo ładnie. Bardzo ładnie, czyściuteńko. Na wydechu to poezja. Tu oczywiście klapa wygniła, no to ktoś zrobił blachę aluminiową, ta już nie wygnije. Zobaczcie, wydech idealnie czysty, idealnie. Pięknie chodzi, aha. I ta wersja ma katalizator i dwie sondy, przed i za, także nie ma lipy. A w dzisiejszym odcinku, a w sumie to nie odcinek, tylko frajda. Mamy Ładę w terenie. No i powiedzcie mi, co to w ogóle jest za napęd? Jak o, tu się kółko kręci, a tu się nie kręci nic. To ja nie wiem. <clears throat> To miał być niezniszczalny ruski napęd. Oczywiście żartuję. Jest zapięty napęd na 4, ale jeszcze nie ma blokady mostu. Jak się wepnie z tyłu blokadę mostu, to on ciągnie już wtedy wszystkim. Ale fajna frajda, fajna frajda. Fajna frajda pojeździć troszkę. I co? No i prześwit fajny. <laughs> Wykrzyż ma ładny. Także lecimy dalej. Nie tym razem. Zaraz poprawimy. To było bez blokady. Z blokadą.
Tu na dół teraz!
No a teraz lecimy ze środka, będziemy coś nagrywać. Łada tak dzielnie znosi teren, co to jest prawie niepojęte. Głośna skrzynia biegu, ale <laughs> jakby to nie jest naszym problemem. Tu mamy taki fajny zjazd.
Tym na dół i tamtym do góry.
No, tu jest taki całkiem fajny zjazd, zaraz wam pokażę. No i tu jest przełamanie. O, ładnie zeszedł. Tu wam pokażę fajny podjazd. O, tu są niektóre rzeczy, których nie zrobimy, ale tu robiliśmy to.
No,
Przejedziemy w tą łąkę.
ale to z blokadą się jedzie.
Jest blokada zapięta i ogień. <laughs> I poszło.
Tu żeśmy chyba nie jechali jeszcze.
<laughs> Nie, nie. Ale nie jest to dla Łady żaden problem. A, w poprzek żeśmy zrobili? No nie, tam żeśmy jeszcze nie jechali.
No. Nie, tam nie.
No ale zjedziemy. Jest mokro i jest duży teren. Dosyć ślisko, więc możemy troszkę na blokadzie kręcić kierownicą. Kółka się po prostu, no jakiś oset. Kółka się po prostu poślizną i będzie. No to faktycznie tu jeszcze żeśmy nie jechali chyba.
Uwaga na róże. <laughs> Jest, poszło. No, tu ta górka jest całkiem zacna.
Tu do góry wal pod tą.
Dobra, no to lecimy. Lecimy tu pod górę. No, jedyneczka. I ogień. No, kamerzysta ma naprawdę ciężką robotę. Poszło. Gdzie będziemy po takim lightowym terenie jechać? Musicie wierzyć, że pod tą trawą jest mega teren. Dobra, teraz pojedziemy tędy. Standardy nie dla nas. Mówię, póki mamy trawę pod kołami i błoto.
Tam cały czas prosto wal.
No, póki mamy trawę pod kołami i błoto, możemy na blokadzie delikatnie pokręcić kierownicą. Nic się nie wydarzy. Jakby było sucho, to faktycznie trzeba uważać. To jest takie przełamanie fest. No. No i co? Jakieś tam błotko. Oczywiście nie pełnym ogniem, bo nie można. Poszło. Nie no, Łada w terenie pali. Tu jest fajny szczyt. I znowu w dół. Fajnie by oddała kamera 360. To co tu się dzieje w tym terenie? No, następna błotna przeszkoda. No i szuterek. Tu już blokadę wyłączamy. Troszkę pozbędziemy się błota z kół.
Dawaj pod to.
No i następny podjazd. Tu chyba nawet blokady nie włączam. A może trzeba będzie? Nie, nie trzeba będzie. Zawrócimy sobie.
Co no, Łada bardzo dzielnie znosi obciążenia. Prawda, nie mamy tu za dużo tego terenu, bo jest to teren zamknięty. Dopiero na takim możemy jeździć. No, także jak widzimy, Łada znosi bez problemu taki teren. A my się bawimy. Po to się składa, żeby się czasami wybawić. Żeby nie było, że Łada jest taka słaba. Kąt mamy taki, że drzwi prawie ocierają. Jaki to dzielny sprzęt jest radziecki. Kręcamy kółeczka. Bez problemu, bez problemu wychodzimy. Bez problemu. Normalnie Łada to kaszka z mleczkiem dla niej teren. Okej. No więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama, bo tam też są relacje. Po co, na co, dlaczego i jako pierwsze informacje są tam podane, a dopiero później jest premiera na YouTube. Zobaczcie, nawet zapuściłem specjalnie brodę na okazję jazdy ruskim sprzętem. Nie mam co prawda radzieckiej czapki jeszcze, no ale to nic. Więc myślę, że do następnego jakiegoś małego challenge'u. Następne się szykują powolutku. A więc szczerze dziękuję za oglądanie i za nowe subskrypcje, za te, które też są, też dziękuję. Za wszystkim widzom, tak naprawdę, którzy oglądają i komentują. Dziękuję ślicznie i do następnego odcinka.